Dzisiaj jesteśmy tutaj, aby prosić za tych, którzy doświadczają choroby i cierpienia. Stajemy, moi drodzy, razem z Wami, prosząc o łaskę zdrowia, o potrzebne siły. To nie jest czas i miejsce, żeby gdzieś przywoływać jakieś górnolotne teorie, bo to jest ta tajemnica, która wymaga od nas pokory. Ale jednocześnie stajemy jako ci, którzy chcą ją. Umocnić tajemnicą wiarę, tak jak ten ojciec. Chcemy zawołać wierzę, zarać od niedowiarstwu. Pomóż, bo to przyprowadziłem moje dziecko. Pan Bóg mówi: Ja jestem. Bądź tym, który nie zwątpi w tę obecność. Bądź tym, który będzie potrafił przyjąć tę obecność, a ja napełnię ciebie, twoje życie, te tajemnice, których doświadczasz. Swoją mocą, która przyniesie moje owoce, których nie jesteśmy w stanie rozeznać do końca. Każdy pyta, dlaczego? a to nie ma odpowiedzi. Po ludzku. Przewołuję tutaj zdbitnego filozofa i pisarza francuskiego, Paula Claudela, nawróconego w Lourdes. I on powiedział, Pan Jezus nie dał odpowiedzi na pytanie o cierpienie. I nie zniósł go po zmartwychwstaniu, ale w tym cierpieniu uczestniczy jako Bóg, człowiek i to mu wystarczyć. Drugim źródłem, które mi pomaga, żeby na przykład wytłumaczyć sens śmierci dziecka, bo bardzo często ani anioł śmierci przechodzi przez szpital jak wszędzie, to jest rozmowa świętej Faustyny z Panem Jezusem. Ona pisze o tym w swoim dzienniczku. Pytała, leżąc na prądniku w szpitalu, Jezu, jesteś miłością, objawiasz miłosierdzie, dlaczego cierpią umierają dzieci? I tam napisała jakby w takiej swojej relacji, że Jezus miał bardzo smutny wygląd twarzy, że nawet łzy w oczach, był wyraźnie wzruszony i odpowiedział krótko, bo one jeszcze utrzymują świat istnieją. Jesteśmy w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie, międzyleś, Klinika gastroenterologii jest wysoko specjalistyczną jednostką. Bo przyjmujemy dzieci z całej Polski z najcięższymi schorzeniami. Myślę, że dzieci czekały od rana. Naprawdę to jest coś wspaniałego, takie pocieszenie duchowe, dla wsparcie dla tych bardzo chorych dzieci. Ja myślę, że dużą rolę odgrywa dostępna kaplica, która jest na dole i tak wspaniały. Ksiądz Jacek, nie widziałam, żeby ktoś odszedł od niego niezadowolony lub niepocieszony. Tak dużo daje ciepła i wsparcia tym rodzicom. Jest to dla rodziców bardzo potrzebne. Są sytuacje bardzo ciężkie przed operacjami, po operacjach, ale i zwykłe schorzenia. I to wsparcie i taki dobry gest, miły, jakim jest tutaj właśnie ta opieka duchowa i możliwość uczestniczenia w mszy. Ale i dla nas takie wsparcie, dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla całego personelu, że mamy w każdej chwili w trudnych sytuacjach możemy i tam pójść, uklęknąć, pomodlić się za naszych chorych również, bo wielokrotnie to robimy. Jest to bardzo dużo dla nas wszystkich. Dziękuję za modlitwę wszystkich dzieci w imieniu wszystkich dzieci w Centrum Zdrowia Dziecka. Proszę cię serdecznie, naprawdę. Ła! Dzięki, dzięki, Nie bój się, to ciemno jest, tata się rękę piłować